Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Syn marnotrawny. Moi drodzy, na początek szybciutka uwaga. E, otóż e, zbliża się koniec mojej mm, większej dostępności, że tak powiem, kiedy miałem dużo czasu e, w trakcie dnia. E, I jest to ostatni dzwonek dla mnie, żeby nagrać Wam trochę filmików z wyprzedzeniem, a przy okazji trochę uszczuplić zapas zgromadzonych powtórek. Także wybaczcie mi, ale na razie zawieszamy temat ankiet. Po prostu muszę wyskoczyć z tego, co mam. Tych powtórek mi się nazbierało naprawdę bardzo, bardzo dużo, bo grałem dużo i jeśli miałbym iść po kolei, a przy okazji dalej bawić się w WOTA i zbierać te powtórki raz na kilka dni, no to myślę, już nigdy nie dojdziemy do momentu, kiedy się tych powtórek pozbędę, bo nawet teraz tego materiału jest na naprawdę długie tygodnie. Więc tak jak mówię, będę starał się różnicować, bo mam przekrój czołgów, mam medy, mam ciężkie, mam tedeki, różne klasy, rodzaje, różne bitwy, także na razie zatrzymamy się z ankietami. Przepraszam, jeśli kogoś to urazi, ale obiecuję, że jak tylko będzie możliwość, to wrócimy, bo po prostu nie mogę czekać na wasze wybory, bo muszę już teraz po prostu na dniach wyskoczyć z minimum kilkunastu powtórek, więc spodziewajcie się też częściej tej serii. Moi drodzy, wybraliście w na razie ostatniej ankiecie Pattona i dzisiaj mam dla was taką bitwę, wydaje mi się całkiem e, ciekawa, w Plutonie z kolegą z Ideal, czyli Sekunden Kleberem oraz Komą. E, Sekunden gra w T czterdzieści dziewięć, Koma gra w E pięćdziesiąt, znaczy Koma gra E pięćdziesiąt, a ja gram właśnie M czterdzieści sześć Patton. Bitwa e, całkiem ciekawa, drobny wyciąg się pojawi, pokaże, więc myślę, może być interesująca, troszkę dłuższa, troszkę za, zawzięta i zacięta, ale dzięki temu też sprawiła mi sporo radości, bo udało się fajnie bitwę wygrać, a przy okazji też jako Pluton zrobimy bardzo dobrą robotę, więc to nie będzie tylko koncert jednego grajka, a bardziej po prostu cała orkiestra, która spróbuje pokazać się z jak najlepszej strony. Mamy przekrój czołgów, mamy meda szybkiego, mamy bardzo, bardzo celną E pięćdziesiąt, no i mamy mnie w Pattonie. Patton czołg, który ani nie jest dobry do ramowania, ani nie ma tak idealnego działa jak E pięćdziesiąt, Alfa taka sama, ale z drugiej strony no, ten czołg łączy w sobie zalety, no cóż, no chyba taki ogólnie wszechstronny med, można powiedzieć. Całkiem ciekawy, bardzo fajny zasięg widzenia. Ja tu jeżdżę z optyką, więc ten spot naprawdę bardzo imponujący i często mi się przydawał. Dużo osób na przykład stwierdza, że na Pattonie już optyka niepotrzebna, ponieważ i tak ma bardzo duży zasięg widzenia. Ja zjeżdżę z optyką, jest to, nie ukrywam, sugestia Skrzypa, który bardzo lubi grać na wielu czołgach z optyką, to mu pomaga i dzięki temu robi dobre bitwy. No i jako że ufam jego ocenie, to tak po prostu, a nie inaczej wyszło. Przyjąłem strzał od R H M-a za zero, ale już niestety od Ferdynanda za czterysta dziewięćdziesiąt i zanim się tak naprawdę bitwa zaczęła, dla mnie realnie już ogołocono mnie z całkiem pokaźnej puli H P-ków. No nic, dobra, próbujemy w takim razie dalej, podjazd na górkę, nie ma artylerii, więc na, na tej górce powinno być. Drugi strzał, który przyjmuję za trzy dwa osiem od T pięć pięć A i dostaję z Ammorakiem, więc niestety, ale bardzo, bardzo wymiana słaba. W tym momencie do końca bitwy mam troszkę więcej niż pół H P, więc tak jak mówię, no ten początek wyjątkowo niefortunny, bardzo słabo zagrane przeze mnie na start. Jest tam protek, wchodzi mi pestka. Mm, ładny strzał i ładne losowanie cztery dwa zero, niestety, ale prot zdąży się wycofać mimo tego, że ładuje dość szybko. Nie mam racji bojowych, ale no ładowałem dość szybko, protek się schował, a ja nie zdążyłem strzelić Wisa szóstego i się zrobiło tak, że ani jednej, ani jednego strzału nie oddałem przez te kilkanaście sekund. Szkoda, szkoda. Tutaj liczyłem na lightweighta, on właśnie zmylił mnie, bardzo mądrze zagrał, prawo, lewo, prawo, lewo. Byłem przekonany, że pojedzie w lewo, a on zrobił dobry zwód i pojechał w prawo i przez to mnie oszukał. No i pestkę ja niestety zmarnowałem. I szósty przejeżdża strzał tak na wiwat, ale wbrew pozorom trafiony i przebity. Byłem przekonany, że absolutnie to nie ma prawa wejść, ponieważ widziałem tylko fragment wieży Isa szóstego, ale okazało się, że tym razem R N G mi pomogło. Bardzo ładny strzał w boczek, I szósty trafiony. No i niestety z racji tego, że dużo H P straciłem na początek, teraz będę grał mocno z dystansu. Patton jest oczywiście dobry do tego, żeby pomagać na dystans, ale z drugiej strony chciałem trochę grać agresywniej. Teraz strzał Wisa szóstego, celowanie w gąskę, żeby go trafić z damage'em i detrakiem. Weszło e, gdzieś tam tylko na, a czyli właśnie się odbiło od, od górnego pancerza, znowu protek wystawiony. Mój snapshot niestety nieudany, protek na gąsienicy. Można było poświęcić dłuższą chwilę, żeby przycelować, trafić dobrze. Niestety kolejny snapshot skutkuje tym, że nic się nie udało zrobić. Na szczęście koma kończy gościa. Teraz jeszcze C D C dostaje, także jak widzicie, no wspieramy się praktycznie z każdej strony. Sekundenkleber podjeżdża w tym momencie coś zaspotować, dostaje strzał od Ferdynanda, ten, ten Ferdi tam zabunkrowany daleko.
Ja na niego zły, ponieważ gość tylko stoi i daleko sobie kampi, więc już przeładowuję na złoto. Pierwsza pestka mi wchodzi jakoś tak śmiesznie, chyba go musiałem trafić w policzek. Strzał był trochę tak naprawdę w górną płytę, weszło w policzek, co mnie też oczywiście cieszy. Próba drugiego strzału na blindzie. To chyba raczej nie weszło. cztery do pięciu. My próbujemy przepchnąć tę flankę, przeciwnik próbuje przepchnąć drugą. Na razie dość pasywnie po obu stronach. Teraz ten strzał wchodzi w wieżę T pięć pięć A. E, ładnie trafiony. Nie wiem też jak to weszło, ale na szczęście weszło. Jest R H M. Moje opuszczanie działa się przydaje, ponieważ widzę gościa, skupiam do końca, strzelam, pestka w ogóle nie trafia w czołg, niestety wciąż tylko dwa tysiące osiemdziesiąt pięć punktów uszkodzeń, ale w tym momencie R H M dostaje mocną salwę, chyba też zgęszone, skupiam już lepiej, strzelam, trafiam, przebijam za czterysta trzy. Jest Ferdziu, mm, więc tak, tak jak widać, Ferdziu nie dostał drugiego strzału na blindzie, bo ma wciąż tyle samo H P-ków. E, po moim odjęciu czterysta jeden, e, znowu się ustawiam na niego, e, trochę się tak, no, zacietrzewiłem na niego, e, że będę go bić. Sekundenkleber kończy E jeden, niestety Defender kończy naszą T cztery dziewięć. E, Ferdek dostaje ode mnie strzał drugi w tej bitwie. Skupiam sobie na spokojnie, kolejna pestka, e, poleciała, kolejne przebicie, bardzo ładnie, trzy dziewięć dziewięć, no i w tym momencie Ferdek już porobiony, ja tylko muszę przeładować i trafić gościa, strzelam, oczywiście w tym momencie się odbijam, bo dlaczego nie, kiedy gość był na ogryzku, nagle udało mu się pestkę przyjąć za zero. Koma pomściła em, naszego plutonowego Sekundenklebera, ma już cztery fragi na koncie, Koma w tym momencie robi piąty frag, bardzo ładnie, pięćdziesiątka, e, zobaczcie, ładnie udało się tę flankę zaorać, ja widząc co się dzieje, postaram szybko em, wrócić do bazy, Koma jeszcze kończy C D C K, więc bardzo szybko zrobiła sześć fragów, specjalista na jej koncie, zrobiło się w międzyczasie dziesięć do dziesięciu, Lightweight, który wcześniej mi uciekł, teraz y, dzieli i rządzi na środku, zrobił szybko e, frag, poskładał nam R H M-a. Po naszej drugiej stronie został Defender z Jagdtigerem osiem osiem przeciwko K W pięć, e, typowi cztery Heavy oraz T dwadzieścia sześć E cztery. Plus właśnie jeszcze w tym momencie wskoczył na plecy e, Lightweight naszemu Jagdtigerowi. Defender poskładał K W pięć, ale niestety T czterdzieści dziewięć złożyło nam Jagdtigera i zobaczcie, co się dzieje. My z Komą, z jeszcze Defenderem i Revalorize, który praktycznie nie wiem w ogóle gdzie był przez całą bitwę. On gdzieś tam chyba majaczył obok nas, ale raczej nie bardzo nam się przydał, bo bez fragów gościu no wraca ogryziony troszkę, ale co wcześniej robił, nie wiem. Koma walczy, kończy w tym momencie bardzo ładnie na dystans typa cztery, robiąc już siedem fragów, więc dzieli ją tylko chyba jeden albo może dwa strzały, dzielą ją od zrobienia Radleya Waltersa. Defender próbuje wygrać z Lightweightem, ja trafiam Lighta, ten przebija Defendera, zostajemy z Komą i tym Ravioli. Lightweight przede mną ucieka, Koma w, ginie pod ostrzałem T czterdzieści dziewięć, zostaje ja z Ravioli przeciwko T pięć cztery Lightweight, T czterdzieści dziewięć i Super Pershingowi. To jest właśnie ten Lightweight, który wcześniej tak mądrze uciekał i teraz zobaczcie, co się wydarzy, to jest naprawdę niesamowite.
Uciekał gość usilnie, ja też wolny nie jestem, czterdzieści osiem maksymalnie na godzinę jadę, próbuję go dogonić, on patrzy chyba na mnie i niestety wpada na skałę, stawia go bokiem. Dokładne pocelowanie, koszmarny błąd, jak widzimy, wrócił na gąsienicę. T czterdzieści dziewięć kończy ravioli, ja zostaję sam przeciwko T czterdzieści dziewięć i Super Pershingowi. To będzie ciekawe. Dwa fragi ja, koma siedem, Sekundenkleber jeden, więc jak łatwo policzyć, mamy już w tym momencie dziesięć fragów jako Pluton. No i zaczynamy wyciąg. Jest Super Pershing, właśnie to jest ten, ten moment, kiedy się przydaje optyka. Pewnie bez optyki też bym go zaświecił, ale jednak jeśli mamy nawet więcej niż ta maksymalna liczba spota, to przekroczenie jej sprawia, że po prostu niwelujemy kamuflaż przeciwnika, więc w ten sposób przeciwnik, jeśli stoi nawet maksymalnie daleko od nas, to mamy szansę zaświecić go po prostu troszkę wcześniej. Strzał Super Pershinga, ten wycofał, pokazał mi bok, mój snapshot niestety nie wszedł, jego strzał na szczęście udało mi się uniknąć. Zamarkowałem mi wyjazd przez ten przejazd, teraz jednak objeżdżam tak, żeby pokazać się z innej strony. Może lekko przyspieszę, w tym momencie postanawiam troszkę objechać mapę, żeby nie dać przeciwnikom tak łatwo mnie złapać. Dzięki swojej mobilności mogę pozwolić sobie na troszkę pojeżdżenie po mapie. Szukam, obserwuję tego, co się będzie działo ewentualnie wokół mnie. Mam cały czas szansę kogoś zaświecić, chociaż no, jeśli T czterdzieści dziewięć stoi w połowie mapy, to raczej może być problem. Na moim liczniku raptem tylko cztery tysiące punktów uszkodzeń, ale próbujemy wyciągać tę bitwę. Nie wiem, jakie działo ma T czterdzieści dziewięć, czy duże, czy małe. Podjeżdżam sobie w to miejsce. Jest T czterdzieści dziewięć za kamieniem ukryty, strzał szybki, przyjrzyjmy się, działo T czterdzieści dziewięć. To było działo, e, jeśli dobrze widzę, to chyba był to troll, więc jeśli miałbym dużo nie, niefartu, to gościu mógłby mnie po prostu na strzał poskładać. T czterdzieści dziewięć potrafi pacnąć za dziewięćset, nawet potrafi za tysiąc, więc naprawdę trzeba bardzo, bardzo uważać. No i markuję jazdę dookoła. Wiem, że Super Pershing będzie gdzieś się kręcić w okolicach mojego kapa, ale postanawiam pojechać troszkę okrężną drogą, tak żeby nie było, o właśnie, nie było możliwości ym, wyczekania mnie. Widzę, że Super Pershing jest na kapie, to daje mi oczywiście bardzo dużo, ponieważ dokładnie wiem, w którym miejscu stoi. Kwestią tylko jest, jak wyjechać, żeby nie dać się trafić. Raczej będzie patrzeć na wersję najprostszą, czyli na mój wyjazd. O właśnie, myślałem, że może tu gdzieś jeszcze będzie patrzeć. Można by ewentualnie pokusić się o sprawdzenie, czy ktoś nie nadjeżdża, stojąc po prostu na kapie, ale za tą skałką. Jednak w tym momencie upewniam się, że on na pewno stoi głęboko w tej niecce i mam nadzieję będzie obserwować yy, swoją prawą, albo po prostu ten wyjazd od góry mapy. Nie będzie spodziewać się mnie od, front, od tyłu. Zajeżdżam sobie z tej, z tej miejscówki, jest Pershing tyłem do mnie, elegancko strzał. Można było pokusić się o, o detrak, ale dzięki temu, że gościu był, był tyłem, to zanim się jeszcze obróci, wbijam mu jeszcze jedną pestkę. W tym momencie gość jest na strzał ode mnie. Kolejny dekap, on już wie, że nie ma szans tej, tej bitwy wygrać przez kapa, wyjeżdża na mnie od frontu, oczywiście ma dobry pancerz, można na niego trochę liczyć, ja próbuję, on właśnie, on mnie trafia e, dość mocno, jeszcze mogę wciąż przyjąć jedną pestkę, wyjeżdżam, skupię nie do końca i strzał po wieży, przebicie, czwarty frag, przechodzimy do podsumowania. I tak jak może, jak widzimy po wyniku, bitwa rewelacyjna nie była, to spodobało mi się to, że zagraliśmy znowu, tak jak poprzednio, w poprzedniej powtórce, plutonowo. Każdy w plutonie coś zrobił, no i też przy okazji udało się zdobyć medal ostatecznego poświęcenia, bo dużo fragów padło. Za... <coughs> Przepraszam, ja indywidualnie za samą bitwę dostałem pierwszą klasę, duży kaliber, obrońcę i właśnie ostateczne poświęcenie. pięć tysięcy osiemdziesiąt dwa punkty uszkodzeń, najwięcej w tej grze. cztery fragi dały mi tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery bazowego expa, koma siedem fragów trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt i Sekundenkleber tysiąc sześćset damage'u, jeden frag, łącznie fragów, jak widzimy, mamy równiutko dwanaście. Nasza E pięćdziesiąt druga zrobiła zero punktów uszkodzeń. U nich najlepsze wyniki T cztery dziewięć, dwa siedemset, Lightweight dwa pięćset i typ czwarty Heavy dwa pięćset również. K W pięć, ładna bitwa, prawie dwa pięćset, więc u nich, jak widać, sporo czołgów zrobiło powyżej dwóch tysięcy. dwadzieścia dwa oddane strzały, dziewiętnaście trafień, piętnaście przebić, z dystansu trzysta plus wyszło mi dwa osiemset damage'u, e, więc kampy więcej niż połowa damage'u. sześć strzałów przyjętych, dwa odbite, e, dziewięć uszkodzonych, cztery zniszczeni, asysta prawie tysiąc, e, obrona bazy siedemdziesiąt cztery, przejechane prawie cztery i pół kilometra, zarobek z bonusem, em, z klanu dwanaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć, e, a exp tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć plus bonus za Pluton wyszło łącznie dwa tysiące sto osiemdziesiąt. Także moi drodzy, to tyle. Tak jak mówię, teraz przechodzę do nagrywania dla Was powtórek na nadchodzące tygodnie wręcz. E, no i jak tylko się uporam, to wrócimy do, e, ankiety. Także bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem to tyle. Do następnego, cześć.